Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity SA, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem AI w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od 2022 roku. Na program zaprasza spółka CPD SA, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od 2010 roku. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Katowic w trakcie Europejskiego Kongresu Gospodarczego, a moim gościem jest prezes zarządu Przemek Mikus, Związek Pracodawców IT, ale znany również jako SoDA, zresztą widać to po pięknej plakietce. Przemku, witam Cię serdecznie.
Dokładnie tak. Dzień dobry.
Szanowni Państwo, jeżeli myśleliście, że w Katowicach nie będziemy rozmawiali o sztucznej inteligencji, to jesteście w błędzie, bo nie tylko kwestie gospodarcze, no ale teraz dużo się dzieje na świecie, więc mamy trochę zaburzoną geopolitykę. No i to trochę zmienia układ sił, albo raczej stawia pytanie, na ile układ sił w sektorze IT na świecie się zmienia. No bo Stany Zjednoczone jako kraj mlekiem i miodem płynącym, gdzie wszyscy zawsze się chcieli pojawić i pokazać, no chyba już nie jest taki super atrakcyjny na dzień dzisiejszy. No i czy ten układ sił na szachownicy się zaczyna trochę zmieniać, czy inne kraje wyciągają rękę na współpracę, chcąc skorzystać z okazji, którą prezydent Trump stworzył w globalnej gospodarce?
Wiesz co, powiedziałbym nieco inaczej. Dalej Stany Zjednoczone są bardzo ciekawym rynkiem. I nawet u nas w SODzie, w Związku Pracodawców, nasze zrzeszone firmy, eksportując swoje usługi, dalej eksportują w dużej mierze do Stanów Zjednoczonych. Dalej to jest jakby wiodący rynek, co by nie mówić, jeżeli chodzi o całość, tak? Także dalej jest to kierunek bardzo istotny. Natomiast ta, nazwijmy to w cudzysłowie delikatnie, geopolityka, o której wspomniałeś, ona zaczęła tak mieszać na rynku i dodawać taki kawałek niepewności, że faktycznie te puzelki na geopolitycznej mapie zaczynają się zupełnie w inny sposób przestawiać, zaczynają się otwierać na przykład nowe rynki, nowe szanse, nowe współprace w związku z tym, co się dzieje w sferze globalnej.
No właśnie, w sferze globalnej i tutaj chyba muszę zapytać konkretnie o jeden kraj i nawiązać do ostatniej konferencji w Niemczech, która miała miejsce, bo tam ku zaskoczeniu wszystkim pojawił się nowy gracz niespodziewany, który wyciągnął rękę do każdego, albo raczej Do przytulania się rozłożył te ręce i zaprasza bardzo gorąco do siebie. To trochę przypomina taką relację, jak niegdyś była walka w strefach ekonomicznych u nas lokalnie w Polsce, między miastami, między województwami, które mówią, to fajnie, że masz ten biznes w swoim mieście, ale chodź do nas, my ci damy więcej, lepiej, stworzymy ci takie możliwości do rozwijania twojego biznesu. No i mamy jeden kraj, który wpuszcza oko do sektora IT bardzo mocno, ale o szczegółach może ty powiesz.
Tak, wiesz co, bardzo chętnie. Faktycznie jest to nieco nowe rozdanie, tak? W sensie Kanada, o której tutaj rozmawiamy, zawsze była mocnym takim przystankiem dla firm, które próbowały robić ekspansję właśnie na kraje Ameryki Północnej, wiadomo, przede wszystkim do Stanów Zjednoczonych. Kanada bardzo często była takim przystankiem, takim krokiem pośrednim, tak? Nasi przyjaciele z różnych kanadyjskich biur rozwijających współpracę gospodarczą zawsze opowiadali o tym, dobra, przyjedź do nas, buduj z nami biznes, bo my jesteśmy takim fajnym obszarem, dzięki któremu możesz później łatwo eksportować do Stanów, my ci to ułatwimy itd. Itp. I to działało latami faktycznie. Natomiast w ciągu ostatnich kilku miesięcy, kiedy nasz nowy prezydent, nowy stary prezydent amerykański zaczął zmieniać te układy geopolityczne, zaczął majstrować przy cłach i tak dalej, nagle przykład Kanadyjczyków jest rewelacyjny. Oni się tak bardzo szybko przeorganizowali, tak zmienili w ogóle nastawienie gospodarcze. Trochę można to odnieść do tej współpracy, o której ty wspominałeś wcześniej w sektorach, w regionach, powiedzmy w Polsce, tak? Regiony w Polsce konkurowały między sobą, tak? Przyjedź do nas, zrób biznes, załóż swoją firmę tutaj, bo ona się będzie rozwijała lepiej, damy ci lepsze warunki itd. itp. Podobnie się w tej chwili wydarzyło na przykład z Kanadyjczykami w takim ujęciu globalnym. To jest faktycznie bardzo, bardzo ciekawe spostrzeżenie, kiedy oni jakby przestawili, przeorganizowali dosłownie w ciągu kilku miesięcy swoją strategię, otwierając się bardzo szeroko na firmy w Europie, budując zupełnie nowe sojusze, zapraszając do współpracy, łącząc się gdzieś tutaj ponad Atlantykiem, nie tylko będąc takim, powiedzmy, przystankiem w eksporcie do Stanów, ale jednocześnie próbując rozpędzić ten biznes gdzieś pomiędzy firmami, pomiędzy Europą i Kanadą.
No właśnie, myślisz, że Kanadyjczycy i Kanada ma teraz ochotę nie być tym takim przystankiem w drodze do Stanów Zjednoczonych, ale mają ambicje na to, żeby być takim one-stopem, czyli lądujesz w Kanadzie, tam zostajesz i już nie myślisz o tym, żeby przeskakiwać dalej.
Albo róbmy biznes wspólnie.
Mhm.
Róbmy biznes po prostu nad Atlantykiem, tak, działajmy, wykorzystujmy potencjał kanadyjski, wykorzystujmy potencjał polski, niemiecki, czy współpracy tutaj gdzieś między krajami. Faktycznie to jest zupełnie nowe otwarcie.
I pytanie, czy to będzie trend, nie wiem, rosnący, czy to się jakby skończy źle, skończy dobrze i tak dalej. Natomiast to, co na pewno się dzieje, następuje zmiana. To jest taki przykład takiego nieoczywistego kierunku, tak? Do tej pory w Polsce mało słyszeliśmy o współpracy Kanada-Europa, a tu nagle
Rośnie nam partner za Atlantykiem do robienia biznesu.
taki trochę nieoczywisty. No?
Trochę nieoczywisty, szanowni państwo, ale również to, co jest nieoczywiste w naszym kraju, to nadal wdrożenia w oparciu o sztuczną inteligencję w firmach i w przedsiębiorstwach. To jest temat, który też był ostatnio poruszany w trakcie konferencji SoDA, która się odbyła w Łodzi. No i to właśnie te wdrożenia, które są wyzwaniem dla polskiego biznesu, bo ciągle wraca jak mantra pytanie, po co mi to i jak z tego korzystać. Jesteśmy teraz w Katowicach, to pytanie znowu wraca i się pojawia o zasadność takich wdrożeń.
Wiesz co, ja obserwuję, że coraz rzadziej zaczyna się pytać o to, czy warto. Coraz częściej dostajemy my, firmy zrzeszone w SoDA, dostajemy pytania, ok, to co mam wdrożyć, jak poukładać procesy, do czego może mi się to przydać i tak dalej. I też Europejski Kongres Gospodarczy, właśnie tutaj, gdzie się teraz spotykamy, jest dobrym miejscem na tego typu rozmowy. Firmy obserwują, że albo zaadoptują teraz różne narzędzia oparte o sztuczną inteligencję, albo zrobi to ktoś inny. Mam na myśli to, że na szczęście widać to przebudzenie, kiedy ta AI ogólnie ujmując, jest to swego rodzaju automatyzacja procesów tak naprawdę. W związku z tym, jeżeli poukładasz sobie te procesy w swoim przedsiębiorstwie, czy w swojej organizacji, instytucji i tak dalej, to później jesteś w stanie wydzielić część z tego, co można automatyzować, a automatyzacja powoduje przyspieszenie, powoduje oszczędności, daje możliwości zarobienia więcej i tak dalej, ale ponieważ to się dzieje w ujęciu globalnym, tak, a konkurujemy w globalnej wiosce, to albo to zrobimy w Polsce odpowiednio szybko, albo zrobią za to, jakby to za nas koledzy z Niemiec, Czech czy innych okolicznych krajów i po prostu nas wyprzedzą.
Mówimy o już jakby bezpośrednio o samym biznesie, a nie o wdrożeniach, czyli wykorzystania firm z IT, tak? No bo jeżeli mamy dwie firmy działające na tym samym rynku, w tym samym obszarze, polska firma, niemiecka firma, czeska firma, oni zrobią to przed nami, mogą nas wyprzedzić.
Tak.
O ile mogą nas wyprzedzić?
Ja bym to porównywał jakby trochę do tej rewolucji internetowej, która się działa jakieś tam dwadzieścia kilka lat temu, tak? Ja pamiętam rozmowy z tamtych czasów z przedsiębiorstwami, które wtedy się zastanawiały, okej, ale po co mi ten internet, skoro ja sprzedaję, produkuję, dostarczam do klientów w tradycyjny sposób i to działa, to trochę w tym samym miejscu jesteśmy teraz, tak? W sensie Firmy pytają, no dobra, ale po co mi ten AI, tak? Ja już te wszystkie strony internetowe, portale, systemy, ja już to mam, ale ta sztuczna inteligencja, to ona jest tam, mój syn tutaj rozwiązuje sobie tam zadanka domowe z czatem GPT i okej. Natomiast ona jest po coś i albo to dostrzeżemy, albo dostrzeże to ktoś po prostu inny i wykorzysta to jako nowe narzędzie.
Jakie Twoim zdaniem wyzwania nas czekają w najbliższym okresie w kontekście wdrożeń?
Wiesz co, ja najbardziej, mówiąc wprost, najbardziej się boję osobiście tej prędkości zmiany, tego tempa, w którym się to dzieje, tak? Jak swego czasu wdrażaliśmy internet w firmach, przedsiębiorstwach, to zajmowało to latami proces, tak? Jak był czas na dostarczanie aplikacji mobilnych, to też był proces stosunkowo jakby rozłożony w czasie, być może już szybszy, ale mimo wszystko rozłożony. W tej chwili ta adopcja rozwiązań opartych o sztuczną inteligencję przebiega niezwykle szybko. Ja przygotowując się do takiego na przykład spotkania jak dzisiaj, często jeszcze rano zerkam w internet, czy przypadkiem w nocy nie wszedł jakiś nowy model, nowy DeepSeek z Chin, czy cokolwiek jeszcze innego, żebym ci tutaj nie opowiadał jakimiś starymi tematami, tak? To jakby ta prędkość zmiany w technologii niestety przyspiesza i jakby cały czas.
Mhm.
W związku z tym jakby ja bym tutaj upatrywał swego rodzaju ryzyka. Mam na myśli to, że jakby ta zmiana następuje naprawdę bardzo szybko, więc jakby procesy dostosowania, zwłaszcza w tych tradycyjnych sektorach, będą trochę trwać, a trzeba to zrobić, bo no właśnie, bo inaczej wypadniemy z rynku.
To jeszcze kończąc, skoro trochę wywołałeś wilka z lasu i DeepSeeka, świat się obawia prędkości rozwoju w Chinach i prób zatrzymania tego rozwoju, przynajmniej przez Amerykanów, tak, jako dostawcy wszelkiego rozwiązań, no bo są dane oficjalne, ale też wszyscy wiedzą, że nieoficjalnie procesory i karty płyną do Chin z każdej strony, więc no nie da się zatrzymać tej rzeki, bo to nie jest strumień.
Aha. No, znaczy w ostatnich latach zmieniło się też to, że my przestaliśmy mieć jednego globalnego hegemona w postaci Stanów Zjednoczonych, tak? Wyrosła druga potęga w postaci Chin, które, umówmy się, nie do końca zawsze są demokratyczne, tak? W każdym razie nie w takim naszym europejskim rozumieniu, tak? I teraz jeżeli mamy dwie tak duże, konkurujące ze sobą siły, no to siłą rzeczy jakby my w Europie musimy się spróbować poukładać, nie mając takiej na przykład koncentracji kapitału czy koncentracji środków, jaką są w stanie wygenerować czy Amerykanie, czy Chińczycy, kierując swoim rynkiem, mówiąc wprost, bardzo wąsko i też jakby nie wszystko nie tak chętnie oficjalnie pokazując. Także Jakby mamy o czym myśleć i to jakby warto brać to pod uwagę, że chłopaki za oceanem albo na dużo dalszym wschodzie mogą pracować nad rzeczami, które nam się jeszcze tutaj nie śniły. No.
Przemku, bardzo dziękuję za rozmowę. Szanowni Państwo, z Katowic Przemysław Mikus, prezes zarządu Związek Pracodawców IT SoDA, był moim Państwa gościem. Dziękujemy za uwagę, dziękuję Przemku.
Dzięki bardzo.
Do widzenia.
Do zobaczenia.